No cześć, szybki strzał. Absolutny must have fotografa. Co przede wszystkim powinien mieć? Powiem Wam, telefon. Telefon, żeby mógł zrobić zdjęcie, jak nie chce mu się wyciągać tego dużego. Przede wszystkim musisz mieć korpus, body, puszkę. Jaką wybrać i jakiej marki? To zależy od Ciebie. Wybierz taki, który najlepiej Ci leży w dłoni. Taki, w którym klawisze są dokładnie tam, gdzie chciałbyś, żeby były. Taki, w którym ta okleina jest przyjemna w dotyku dla Ciebie. Nie zwracaj wielkiej uwagi na testy. Zwróć uwagę przede wszystkim na swoje potrzeby i na swój budżet. Drugim podstawowym elementem w Twojej torbie powinien być obiektyw. I znowu powinien być dostosowany do Twoich potrzeb i wynikać z Twojego budżetu. Gdybyś mógł kupić tylko jeden, na jaki się zdecydować? Ja wybrałbym obiektyw zmiennoogniskowy. Dlaczego? Dlatego, że jest bardzo uniwersalny i zaspokoi większość codziennych potrzeb. Gdyby było stać mnie na drugi obiektyw, zdecydowałbym się na stałkę. 50 mm, jak najjaśniejszy. Ten akurat to jest przysłona 1.4, f1.4. Obiektyw naprawdę jasny, naprawdę ostry. Dlaczego wybieram 50, pomimo że ta ogniskowa mieści się w zakresie tego obiektywu zmiennoogniskowego? Dlatego, że żaden zoom nie dorówna jakością obrazu stałce. Ani pod względem ostrości, ani pod względem możliwości ustawienia szeroko otwartej przysłony. Gwarantuję Ci, że zdjęcie wykonane stałką i wykonane zoomem, w którym ustawisz tą samą ogniskową, na przykład 50 mm, tak jak ta stałka, da Ci w efekcie zupełnie różne fotografie. Spróbuj, przekonaj się sam. Wszystkie inne obiektywy to w moim odczuciu fanaberie. Jeśli Cię na taką stać, zdecyduj się na obiektyw o ogniskowej minimum 135 mm. Ważne, żeby też był jasny. Na przykład taki jak ten o przysłonie f1.8. Naprawdę da fenomenalne efekty w porównaniu z tymi. Warto w niego zainwestować. Ale pamiętajcie, że uzbrojenia nigdy za dużo.